Szczecin, również znany klub na bokserskiej mapie Polski pod przewodnictwem byłego trenera kadry olimpijskiej mężczyzn Karola Chabrosa. Mocno poszła od razu Ukrainka. Bardzo dużo zalewa serią ciosów Polkę. Chyba zaraz będzie liczenie. Tak jest. Mocna ofensywa Kotovyvh przyniosła skutek. Zobaczymy, czy będzie w stanie wytrzymać, boksując w tym tempie do końca pojedynku. Ale naprawdę mocno zaatakowała. Nie bardzo wie, jak sobie z tym poradzić Klaudia Świercz. Cios za ciosem, natomiast Polka w tym momencie to już, już chyba już tak, koniec pojedynku. Karol Chabros pokazał ręcznik sędziemu, decydując o poddaniu swojej zawodniczki. Zatem już, przed, już w pierwszej rundzie wygrywa Ukrainka Adriana Kotovyvh, którą zobaczymy w półfinale.
Winner by Abaddon in first round is boxer from red corner, Adriana Kotovyvh, Ukraine. Thank you very much for this bout. And now it's time for next bout.
Tak, pierwsza. Mhm.